Chcesz zarabiać na obstawianiu meczy? Wejdź na Instagram twoja wygrana kropka p l bądź odwiedź stronę, która jest podana w opisie filmu.
Kurwa, jaki skurwy.
No, ile chcesz hajsu? Mów, ile, ile chcesz? Ile chcesz hajsu? Mów. Ile chcesz? Wystarczy ci paka na farta?
Wiecie, o co chodzi. Dobra jest.
Mówi do mnie w liczbie mnogiej. Wariat.
Wiadomo, o co chodzi.
Z mokrą głową.
Dobra jest.
Dobra, wjeżdża się, wjeżdża się, dawaj. Ważka gleba! Pieter wjeżdża, Piotr, Piotr. <laughs> Piotr wjeżdża na zakupy. Piotruś, wybieraj co chcesz. Gdzieś, gdzie są alkohole? Leć szybko, bo nie ma czasu. Dzień dobry pani. Powiedziała dzień dobry panu. <laughs> Teraz to się zarabia, to się ma. <laughs> Jak się zarabia, to się ma. Wygląd, wygląd pana. Gdzie jest alkohol? Szybko, Piotruś. Szybciutko, masz. Okocim mocne, to będzie dla ciebie. Dubeltowe, dubeltowe, mordo, podwójne pierdolnięcie, brawo. Yy, bierz dwa. Dobra, elegancko. Chodź, dzieciaku. Kurwa, kto ci pomoże?